Wstawać, bo jeszcze
Dzień dobry, z tej strony Bartek. Zapraszam na webinarium poświęcone budowie formy wielomatrycowej dla modelu gniazdka zbudowanego w zw3d CAD-CAM.
ja nie
Gniazdko pokazywałem na poprzednim webinarium. Było ono budowane na podstawie modelu STL, natomiast w tym webinarium poświęcimy już podziałowi formy na stronę stempla i matrycy. Na początek musimy położyć nasz model na układy współrzędnych, ponieważ będzie to forma wielomatrycowa. Ona może się składać z elementów takich samych, jak również z kilku różnych, czyli możemy zrobić formę z różnymi detalami. W tym wypadku, jak widać na obrazku, one będą dokładnie takie same. Także pierwszy etap to rozłożenie po prostu układów współrzędnych. Warto było znać wymiary jeszcze naszego gniazdka, tak żeby ładnie sobie rozłożyć. Gdy już się umieścimy na układach współrzędnych, możemy przeprowadzić analizę sprawdzenia kątów pochylenia, czy nie ma jakichś podcięć, pionowych ścian, jak również analizę grubości ścianek naszego detalu. Analizy możemy zostawić włączone, dzięki temu będziemy mieli ułatwioną edycję detalu, znaczy będzie łatwiej zobaczyć, w których miejscach detal będzie wymagał jakiejś edycji, np. Pochylenia ścianek, tudzież zwiększenia ich grubości.
No. Który ma być, bo
Następny etap, gdy już będziemy mieli detal wyedytowany, już będzie przeprowadzona ta analiza, no to przechodzimy do samego podziału na stronę stempla i matrycy.
tak. Wyświetlę mi
Tutaj możemy ją zrobić na kilka różnych metod, na przykład poprzez analizę regionów, czyli przypisanie ścian do strony jednej bądź drugiej, albo przy pomocy linii podziałowych. Taka linia podziałowa może przechodzić poprzez ścianę, tak, a nie po jej krawędziach.
Ale powiem
Jak również możemy mieszać obie metody. Znaczy część elementów możemy przepisać tylko całej ściany, część sobie edytować pojedynczymi liniami podziałowymi, w zależności od tego, jak będzie nam łatwiej. Tutaj na obrazku jeszcze było widać takie niebieskie ścianki, to były ścianki pionowe, czyli trzeba je przypisać do jednej bądź do drugiej strony.
Weź do
Po przeprowadzeniu takiego podziału, takiej analizy, musimy jeszcze połatać model, jeżeli zawiera jakieś otwory, tak jak w wypadku tego gniazdka. Tutaj akurat one są bardzo proste, że program sobie poradzi z nimi bez problemu, natomiast jest w stanie robić łaty również o dużo bardziej skomplikowanych kształtach.
Mogę zrobić bo jeszcze i tylko ci
Po dodaniu łat przechodzimy do dodania ścian podziałowych. Ściany podziałowe odchodzą od linii podziału naszego detalu. Tutaj akurat detal od spodu jest płaski, także ta ściana też będzie płaska. Tutaj zastosujemy po prostu automat do dodania takiej ścianki podziałowej. Jako że jest to forma wielokrotna, będzie tam kilka detali umieszczonych na na naszym układzie współrzędnych, no też te ścianki nie mogą być za duże. Jeżeli będą duże, oczywiście też możemy je zostawić, natomiast wiąże się to z tym, że trzeba będzie je odpowiednio poprzycinać. Natomiast jeżeli damy mniejsze, to będzie troszeczkę mniej pracy wymagało ten podział naszego detalu.
Go
No i na samym końcu, jak umieścimy sobie to wszystko na jednym układzie współrzędnych, to jeszcze musimy dać przygotówkę i przy pomocy właśnie tych łatek i ścian podziałowych musimy to podzielić formę już na stronę stempla i matrycy.
Zauważyłem, że
Zobaczmy, jak to wygląda w oprogramowaniu.
nie często
Czyli na początek tworzymy sobie projekt formy, który oczywiście nazywamy. Możemy sobie wybrać materiał, z jakiego będzie wykonany nasz produkt, nie forma, tylko produkt. Do materiału będzie przypisany skurcz. Oczywiście taki skurcz też możemy sobie edytować, możemy wpisać inną wartość, jeżeli ta, która jest podana w programie, nie odzwierciedla naszego materiału. No i oczywiście wybieram formę wielokrotną.
Znaczy jak mi się coś tam rzuci jeszcze w tym filmie, to podeślę, ale
Program wtedy tworzy sobie już takie drzewko ze strukturą naszej formy, tutaj będzie sam przerzucał kolejne etapy na kolejne jakby części, no i na końcu stworzy nam złożenie po podzieleniu.
ale są tak.
Na początek wybieramy sobie układ. Tutaj, jak było widać, będę potrzebował dodać 4 układy współrzędnych, czyli rozsuwam sobie 2x, 2y. W tym wypadku 150 mm wystarczy. Następnie na te nowe układy współrzędnych umieszczam swój detal. Tutaj od razu będzie mi podgląd, będziemy widzieć, czy musimy je poobracać, w którą stronę, natomiast w tym wypadku mogę zostać tak, jak jest. Natomiast dalsza praca będzie już wykonywana na pojedynczym detalu, także jeżeli przejdziemy już do analizy pochylenia ścianek, program nam ukryje pozostałe, będziemy pracować w takim lokalnym układzie współrzędnych. Tutaj przy tej analizie sobie zawężę ją do 90 stopni i chcę tylko, żeby program mi pokazał, która strona będzie przypisana do stempla, która do matrycy, no i oczywiście, żeby były widoczne pionowe ściany. Te pionowe ściany oczywiście są szare. Możemy sobie zatwierdzić taką analizę, ona wtedy nam nie zniknie. Dzięki temu mogę przejść do edycji detalu, na przykład dodać pochylenia na tych żeberkach.
Nie, ja
Analizę wyłączę, żeby móc przejść do kolejnej, czyli do analizy grubości ścianek. Tutaj zaznaczam sobie wszystkie ściany. Mogę wybrać, czy analiza będzie dokładna, czy szybka. No i w tym wypadku muszę odwrócić jakby znaczenie kolorów. Nie chcę mieć tylko dwóch, tylko całą paletę. No i też te 1000 mm będzie trochę za dużo, więc jak przybliżę sobie detal, to mniej więcej będę widział, jaka jest jego wysokość, jaki jest gabaryt.
No mogę pogadać się.
Widać, tutaj 28 mm wychodzi, także ograniczę sobie maksimum do 30 i przeprowadzę analizę. Wtedy legenda też zostanie ograniczona tymi kolorami do 30 mm. Program narzuca taką mapę kolorów, także będzie widać, w których miejscach ta grubość się zmienia. Po przeprowadzeniu analizy możemy również sprawdzić grubość elementów w danym punkcie. Już tutaj widać, że ta grubość się zmienia z milimetra na 10, bo z drugiej strony jest jakieś żeberko, pogrubienie otworu. I przechodzimy już do etapu projektowania podziału tego detalu. Czyli przechodzę już do tych operacji. Tutaj idziemy od lewej do prawej. Także zaczynam od analizy regionów. Klikamy kalkulatorek, program sobie przeliczy nasz model, czyli przypisze już ściany do strony stempla i matrycy, natomiast nasza rola ogranicza się do zdecydowania, po której stronie mają być te ściany nierozpoznane, w tym wypadku pionowe. Tutaj można je klikać pojedynczo, można sobie zaznaczyć też całą grupę.
Nie ma? Czemu obsługi normalnie policji i co? Cieszę się łącznie czy coś.
Następny etap to definicja regionów, czyli jak mam ściany przypisane do strony stempla i matrycy, no to po tych ścianach program podzieli detal na dwa osobne i pomiędzy regionami narysuje mi linię podziałową.
Lagrange'a spline, jakiś tam algorytmy, które przekształcają. Właśnie to jest niestandard, gdyby był standardowy kod, to ja bym wiedział, że to jak sobie teraz wygenerujesz, bierzesz Lagrange'em czy to spline.
Następnie musimy jeszcze załatać otwory.
On przeliczy, bo on tam to z interpolacją biorę punkty z pięcioosiowej, tak naprawdę.
Wyliczam sobie pod to, co oni tam potrzebują do maszyny.
No, no.
Jest później taka
Tutaj program sam rozpozna wszystkie otwory. Możemy sobie podświetlić podgląd pojedynczego otworu bądź wszystkich naraz.
pod statku
No, te otwory akurat są bardzo proste, także wystarczy zatwierdzić tą operację.
stwierdził softwarze ewentualnie tutaj.
To w ogóle raczej bez problemu, bo to jest chyba troszkę ludzko.
No.
A standardowy. Znaczy, jeżeli jest opcja to jest
Jak widać, zostało 0 otworów, wszystkie zostały zasklepione.
jest po prostu obrotowy, no. Ale z tym to
No i teraz możemy przejść do ściany podziałowej.
No właśnie podkopałem kod, wykopałem, nie popatrzyłem.
Tutaj, jak wspominałem, ta ściana od spodu jest płaska, więc można skorzystać z tego automatu, który utworzy nam nową ściankę. Gdyby model był bardziej skomplikowany, można skorzystać jeszcze z operacji takiego ręcznego dodawania ścian podziałowych.
no to uchylony obrotowy to no bo to
No, w tym wypadku będzie to prosty detal. No i teraz, jak już dobrnęliśmy do tego etapu, trzeba umieścić z powrotem jakby wszystkie cztery elementy na głównym układzie
słabo.
Jeszcze standardowo zobaczyć, czy pójdzie.
współrzędnych.
No.
Stąd pod
Zaznaczam sobie wszystkie cztery.
zapisałem, nie? I kurczę teraz boję się, że właśnie
No i ponieważ tutaj będę miał przenikające się ściany, na szczęście one są płaskie i żadna z nich nie wchodzi jakby w to gniazdko,
No,
na jakim koncie jest to ustawione.
że mogę tutaj połączyć się ze sobą.
Właśnie dziwne.
no to prosto operacja
No, tylko że oni tam, właśnie problem taki, że oni tam dokładności duże mają i to
no.
Wtedy te ściany podziałowe zostaną scalone w jedną ściankę. Czyli przechodzimy do ostatniego etapu dodania przygotówki i przycięcia całości. Przygotówka oczywiście powinna być mniejsza od ścian podziałowych, także muszę tutaj jeszcze zmienić jej wymiary. Widać, możemy to zrobić zarówno poprzez złapanie strzałki wymiarowej, jak i wpisanie odpowiedniej wartości. Przy wpisywaniu wartości jest o tyle lepiej, że program będzie zmieniał tę wartość symetrycznie. I na koniec przy pomocy tej ściany podziałowej i wszystkich łat przycinam sobie formę już na dwa elementy. Program daje nam komunikat, że wszystko przebiegło pomyślnie, także oprócz samego przycięcia stworzył złożenie mi z dwóch części, ze strony stempla, ze strony matrycy, także możemy sobie teraz otworzyć każdą z osobna, zobaczyć, jak ona będzie wyglądała i przeprowadzić dalsze prace na nich.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam na nasze kolejne webinaria oraz polecam nasz kanał na YouTube.